Witajcie moi kochani, tutaj Patrycja z tej strony. Krótkie wideo, co się dzieje teraz, można powiedzieć, we wszechświecie, na Ziemi. Także dostałam wczoraj wizję o między jedenastą a dwunastą w nocy. Także dotyczy to wejścia w erę Wodnika i końcówki ery Ryb. I ta, to, co zobaczyłam w tej wizji, to, że nad nami, czyli nad Ziemią konkretnie, nie wiem w jakim miejscu, bo tutaj czas i przestrzeń to tak się załamywały trochę, ale nad Ziemią widziałam wielką walkę i widziałam taką, jakby Ziemia była otoczona, zwłaszcza tutaj Stany Zjednoczone, jakby otoczone były czarnymi chmurami, to jakby taka wielka burza miała nadejść, ale to nie jest, że taka pozytywna burza, tylko taka bardzo negatywna. Osoby albo jed-, można powiedzieć obcy, nie wiem jak tutaj nazwać to, dają taki wielki nacisk teraz właśnie w, tutaj w Stanach Zjednoczonych i chcą, żebyśmy przeszli na taką, można powiedzieć, ta era Wodnika bardziej, żeby ona była bardzo negatywna dla nas. I tutaj właśnie toczy się taki wielki konflikt, wojna. I te negatywne osoby albo istoty, bo nie widziałam, żeby miały jakąś fizyczną formę, to nie, nie nazywają Stanów Zjednoczonych, tak jak my nazywamy, tylko oni nazywają je państwem smoka. Tutaj też widziałam, że w, tutaj, gdzie Waszyngton jest, to jest na zachodzie. Tutaj jest dużo konfliktów, pewnie wiecie, co się teraz dzieje, więc tutaj nie, nie będę już tam dodawać swoich rzeczy, ale tutaj wczoraj co się pojawiło, że część Waszyngtonu, nie wiem jaka część, i to pewnie ma też do czynienia, coś do czynienia z wyborami, tutaj jest połączone z ambasadą Chin, więc ja nie wiem, czy to jest prawda, także też jeżeli tę informację y, przeczytacie, usłyszycie w moim wideo, też sprawdźcie, bo ja po prostu nie wiem, nie mam więcej informacji na ten temat. Natomiast y, z drugiej strony, jak zobaczyłam Chiny, to tutaj, tam, gdzie ten cały świr się zaczął, tak powiem, w tej prowincji, to okazało się, że tam też mafia ma coś tam do czynienia z tą um, częścią. Więc też bardzo bym prosiła o sprawdzanie informacji, czy są to, co dostaję, są wiarygodne informacje. Jeżeli są wiarygodne, proszę napiszcie tutaj, dajcie linka na wideo, moje wideo, żebym po prostu wiedziała. No ale w każdym bądź razie, jak oddaliłam się od ziemi, bo widziałam ziemię przed sobą, jak oddaliłam się od ziemi, to słyszałam, jak ziemia powiedziała, ja już mam dosyć, ja już nie wytrzymam.
Już za dużo jest dla mnie. Więc widać, że Ziemia tą całą sytuacją, co się dzieje na świecie, jest już bardzo, bardzo zmęczona. Pod koniec wizji widziałam, że jedyną taką szansą ratunku, więc była jakaś zmiana energetyczna. I tutaj drzewa, czyli pytałam się dokładnie, jakie drzewa, bo widziałam gdzieś e, lasy tropikalne, ale powiedziano mi, że jedyne drzewo, które ściąga taką pozytywną energię teraz z kosmosu, która przyczyni się do naszego rozwoju pozytywnego, czyli rozszerzenie świadomości i duchowości, jest to drzewo, co się nazywa czarna sosna. I ona, jeżeli wokół Was rośnie, idźcie, przytulcie się do, do tego drzewa, yy, pomedytujcie, posiedźcie, żeby po prostu się połączyć. To drzewo jest po prostu niesamowite i jest, ma taką czystą intencję w sobie wbudowaną. Mają, ma taką, chce naprawdę nam pomóc i ma taką bezwarunkową miłość. I to już się drugi raz pojawiło, więc czarna sosna, dokładnie mówiąc, ściąga teraz pozytywną energię. Teraz co zauważyłam też, bardzo ważne jest dawanie Ziemi pozytywnej energii, dlatego że Ziemia to całym tym chaosem, co teraz się dzieje, ona już jest zmęczona, więc jeżeli możecie, jeżeli chcecie, jeżeli nawet macie pięć do dziesięciu minut przed spaniem rano, kiedy po prostu czujecie, to dajcie, dajcie Ziemi po prostu pozytywną energię, która płynie po prostu z serca, yy, dlatego że Ziemia teraz potrzebuje naszej pomocy. W każdym bądź razie to jest taki krótki przekaz. Dzisiaj dwudziestego grudnia, więc mamy już taki ostatni dzień epoki ryb i tutaj już astrologicznie, to jest wiele też filmików o tym na YouTubie, na innych kanałach, co, no, że wchodzimy właśnie jutro w tę epokę wodnika. To też nie jest tak hop siup, już będziemy, to jest cały proces, my musimy też się zmienić, my musimy z- zobaczyć, tak wejść do siebie i można powiedzieć odkryć, jakimi istotami jesteśmy, że możemy na, na wiele sytuacji wpłynąć, bo mamy taką siłę, że jesteśmy, musimy też zrozumieć, że jesteśmy boskimi istotami, yy, które po prostu są na ziemi z jakiejś tam przyczyny, bo mają misję do spełnienia, jak ja to mu-, ładnie mówiąc. I te osoby po prostu, można powiedzieć, fajnie, że się teraz są takie czasy, że ludzie się bardzo szybko przebudzają, bardzo mnie to cieszy, ale jak już wcześniej powiedziałam, no, musimy jeszcze Ziemi dużo dać wsparcia, pomocy, bo ten okres takiego przejścia będzie dla wszystkich takich, można powiedzieć, gatunków, łącznie z ludźmi, bardzo No nie będzie łatwy może z turbulencjami i dlatego, żeby wszyscy, bo natura zawsze dąży do harmonii, jak wiecie, i żeby to łagodnie przejść, musimy się łączyć z, z naszym sercem, naszą miłością, która jest w nas, w naszym sercu. Także to tylko taki krótki mój filmik na dzisiaj i mam nadzieję, że jutro przejdziemy naprawdę w tę nową epokę z radością, z dużą miłością, szacunkiem dla drugiej osoby, zwiększeniem naszego potencjału duchowego, większą radością, szczególnie przed tymi świętami i Nowym Rokiem. Na pewno to będą duże zmiany w przyszłym roku. Czuję, że będzie to naprawdę wspaniały rok. Nie wiem dlaczego, że duży, dużo lżejszy rok, dużo taki więcej miłości, więcej radości ten rok ma i mam nadzieję, że to tak będzie. Także jeżeli dostanę jakieś in, inne informacje, mam nadzieję, że niedługo, zrobię też kolejny filmik i damy na, na YouTube. Także jeżeli macie jakieś doświadczenie, co się teraz dzieje, co się będzie jutro dziać, napiszcie w komentarzach i także mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Uściski, pa pa!